Pani Kasiu, chciałabym się pozbyć pierwszych zmarszczek i poprawić kondycję swojej skóry.
Bardzo skutecznym zabiegiem jest radiofrekwencja mikroigłowa. Ten zabieg wykonujemy z użyciem malutkich igieł, które przekłuwają się przez tkaniny naskórek, stymulując produkcję kolagenu i elastyny. Bardzo mocno poprawiają owal twarzy, a także regenerują wszystkie delikatne zmarszczki. Już po pierwszym tygodniu zobaczy Pani pierwsze efekty zabiegu. Przebudowa kolagenu i elastyny będzie następować w przeciągu 3 następnych miesięcy. Tą głowicą będę wykonywała zabieg. Posiada 25 igieł. Pokażę. W tej technologii wykorzystujemy radiofrekwencję mikroigłową. Tutaj te igiełki wbijamy Pani w skórę wielokrotnie, stymulując wzrost kolagenu i elastyny. Zagęszcza się ta skóra, poprawia owal twarzy, wszystko się unosi, no i drobne zmarszczki zostają zlikwidowane dzięki właśnie produkcji tego kolagenu i elastyny. Pierwsze efekty po zabiegu zobaczy Pani już po tygodniu, natomiast skóra będzie się stymulować do 3 miesięcy. Jeżeli Pani ten jeden zabieg nie wystarczy, możemy się spotkać za 3 miesiące i jeszcze mocniej zastymulować skórę. Jesteśmy już po zabiegu. Jak Pani odczucia?
No, dzięki znieczuleniu zabieg był bezbolesny, także czekam na pierwsze efekty.
Super, bardzo się cieszę.